Hej, hej, hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kamal, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Fable The Lost Chapters. No i cóż, witam was w kolejnym odcinku i moi drodzy, witam was w tym miejscu, koło domu tego gościa, któremu uratowaliśmy tę skrzynię w poprzednim odcinku, bo zauważyłem, że pominąłem tutaj miejsce do łowienia poprzednio, nie zwróciłem na nie uwagi, a oczywiście warto by sobie złowić coś tutaj. Także oczywiście zabierzmy się za to. Dobra, zwijamy, zwijamy. Ta ryba mnie tak irytuje, w ogóle ta ryba ma takie dziwne spojrzenie, się jej boję, nie? Come on! Jest, okej. Złapałeś coś, złapałeś coś, złapałeś coś, złapałeś coś. I co my tu mamy? Eliksir życia chyba. Poczekajcie chwilkę. Ja muszę jedną istotną rzecz zrobić. Okej, <laughs> wybaczcie mi za chwilę taką techniczną. Dobra, już nieważne. Przedmioty, eliksiry, eliksir życia, cyk. Proszę bardzo, jaki mam już długi pasek zdrowia, jestem w szoku. Dobra, więc teraz tak, moi drodzy, wróćmy się do gildii. Bo będziemy musieli... Co my będziemy musieli? Punkty rozdać. Będziemy musieli rozdać punkty i wziąć sobie nowe zadanie. No bo nie mamy zadania aktualnie żadnego. Trzeba by... O, do kamiennej altany jeszcze pójdziemy, bo chcę wam coś pokazać, dobra. I tak, widzę, że mogę we wszystko pójść. Cielesne, ja bym poszedł to właśnie w wiele strzał. Wziąłbym sobie to na pierwszy poziom.
Notice your experience pools going down.
Dobra, wybaczcie, że wyłączyłem mistrza, ale nie chce mi się go słuchać. Pójdziemy sobie jeszcze w budowę ciała, żeby zadawać większe obrażenia. Może precyzję?
Accuracy allows you to cause more.
Jeny mistrzu, proszę cię, przymknij się. Dobra. Może bym wziął sobie prędkość jeszcze. Co ja tu mogę? Przebiegłość to nie chcę, wola. Może jakieś zaklęcie jest tu ciekawe? Kuloag? Nie. Mocarne pchnięcie jest ciekawe, ale to nie teraz.
Magic power increases your capacity for storing
Dobra. Dobra. Magiczna moc, moi drodzy, pozwala nam powiększyć sobie pasek magii w lewym górnym rogu widocznym, także dobra. Zanim pójdę do kamiennej altany, o właśnie, tu mamy tak, jak widzicie, eskortę kupców, to jest zadanie fabularne. I mamy jeszcze zawody w zabijaniu hobbesów, ale dobra, to może... A bo dobra, podejmijmy się tego zadania. Weźmy sobie zawody w zabijaniu hobbesów, podejmijmy się wyzwania. Czym są hobbesy właściwie, pewnie się zapytacie. Czym są, zobaczycie, ja nie będę wam mówił póki co. Szept ma być upokorzona, bo moi drodzy, w tych zawodach będziemy razem z Szept rywalizować i zabij przynajmniej 10 więcej hobbesów niż Szept. To będzie dosyć trudne, powiem wam szczerze, mi osobiście to się nigdy nie udało. Nie, raz mi się to udało. Raz mi się to udało, ale no łatwe to nie jest, nie ukrywam, nie?
Oh, hello there, hero. I'm looking for someone to take me to Orchard Farm.
Co ty chcesz?
I'll pay you if you helps me. It can be dangerous for traders round here.
Okej, kupiec chce, żebyśmy...
Here's the deal, see? You get a quarter of the fee now, and the rest when we get there in one piece.
No dobrze.
Just talk to me again if you decide to escort me. I'll wait here until then.
Okej, moi drodzy, ten kupiec chce eskortę do sadów. My do sadów aktualnie zmierzamy w sumie. Dobra, to wiecie co? Do kamiennej altany pójdziemy później.
Oh, you'll take me toward... Use your follow express. When we get... If you want me to...
Dobra, to jest akurat nieważne, co on mówi.
Oh, <laughs> but try not to go...
Oh, yes!
Bo teraz, moi drodzy, tak.
Seems all right.
Follow. <laughs> Lead the way, hero.
Okej. Klikamy follow. Kurde, czemu ty się ze mnie śmiejesz, gnoju jeden? Dobra. I teraz tak, idziemy sobie z tym kupcem. Mamy go odprowadzić do sadów.
Not so fast, please. I can't run as quickly as you can.
No dobra, kurde, no. No nie możesz sprintem biegać, no nie denerwuj mnie. Dobra. I moi drodzy, teraz udajemy się właśnie do sadów, no bo po pierwsze musimy tam odeskortować kupca, a po drugie właśnie w sadach...
Yes, we're definitely heading in the right direction. Wait.
Słuchaj, ty mi tu stój, żebyś mi nie zginął.
Very well. Tell you what, I'll wait here until you come back.
Dobra. O, mamy żuki, moi drodzy. Czekajcie, tego żuka namierzę, bo żuka strasznie trudno trafić. Dobra. I teraz tak, moi drodzy, ja póki co nie chciałem tam tego kupca brać ze sobą, no bo widzicie, tutaj mamy wszędzie przeciwników tak naprawdę w tej lokacji. Także, no dobra, może weźmy go teraz, czekajcie, bo później się będę po niego wracał.
He'll be dead then.
O cholera. Ja pierdzielę, on zginął prawie, skąd się wziął ten herszt? Ej, no bez żartów, skąd ty się kuźwa wziąłeś? What the hell? Dobra, wiesz co, słuchaj.
Follow. Lead the way, hero.
Chodź za mną cały czas.
He don't look like no chicken chaser to me, and I ain't got one for
Z tymi kupcami możemy pogadać, ale to czy ja wiem?
Not so fast, please.
You're sure to find something to suit you.
A co ty dla mnie masz ciekawego? Ty masz broń jakąś? A nie, broni się nie opłaca w tej grze kupować, powiem wam tak. Ja osobiście wolę z bronią poczekać, bo moi drodzy, bronie możemy znajdować również w skrzyniach.
Farmers have had stuff stolen.
I bronie ze skrzyń są o wiele bardziej opłacalne, bo ich nie kupujemy. A...
Wait. Very well.
Słuchaj, ty... Stój mi tutaj.
Want some more?
Oh, that's a decent injury, that.
Dobra. Zainwestowałem trochę w budowę ciała, więc swoją drogą powinniśmy zadawać teraz więcej obrażeń i faktycznie zadajemy więcej obrażeń z tego co widzę. Ale ci bandyci są irytujące, dobra. Panie kupcu, chodź pan. Ale cholera jasna.
Follow. Right.
Zastanawia mnie, wiecie co, skąd się wziął ten cholerny herszt tam, no?
Let's get going.
Naprawdę. No co on się tam zatrzymał?
Halo, ty idziesz?
Follow. Right.
No chodźże.
Let's get going.
Dobra, wiem, że tam są jeszcze bandyci, ale nie będę się już do nich pchał, wiecie, bo boję się, że mi ten kupiec zginie, a nie chciałbym tego. Kurde. A właśnie, bo teraz, moi drodzy, wejście jest zamknięte. A pierdziele. A mistrzu nam przypomniał o ważnej karcie misji. Dobra, chodźmy już tym wejściem. Tak zresztą nam gra kazała.
Or do you know, I felt better protected by my underwear than by you.
Mogą, niech będą dzięki. <laughs>
It's a miracle I'm still alive. Forget the reward.
No właśnie, niestety, moi drodzy. Odeskortowaliśmy kupca, co prawda, ale... No jak widzicie, nie jest nam zbytnio wdzięczny, no ale przez tego herszta, bo właśnie im mniej zdrowia zostanie kupcowi na końcu, to moi drodzy, on tym mniej nam zapłaci. Teraz zostało mu tak mało zdrowia, że on mi nic nie zapłacił, ale to wynika z tego, że ten herszt się tam wziął nie wiadomo skąd. Nie, naprawdę nie wiem, skąd on się tam wziął, no nieważne. Trudno.
Ah, there you are.
About time you showed up. I was going to start without you.
I was just telling your friend here, the whole orchard's overrun with hobs.
I could get rid of them myself, but it might be more fun like this. Whoever kills the most hobs gets the trophy, right?
I don't care how you do it, just stick 'em before they drink all my scrumpy. The little sods cracked open my crates down by the river at the far end of the path.
Guess that's where we should go. Race you there.
No i dobra, moi drodzy, zawody w zabijaniu hobbesów. I teraz tak, musimy
Make sure you make every one of their deaths.
tak jak najszybciej dobiec. Jak widzicie, mamy 3,5 minuty i właśnie z Szept rywalizujemy. Musimy zabić więcej hobbesów od niej. Hobbesy to są takie małe, kurcze, grubasy. Proszę bardzo, o. To są takie małe, głupie cwele.
And another one to me.
No i dobra. Jak ona go zabiła? What? Zabrała nam hobbesa skubana, dobra. I moi drodzy, tak, przede wszystkim
You really don't like hobs, do you?
tutaj bardzo się przyda spacja. Bo moi drodzy, cały czas musimy koniecznie...
I've caught you up.
No jeny, ty głupia... No jeny, nie lubiłem nigdy tego zadania zbytnio, ale dobra.
This is easy.
Wow! To było głupie z mojej strony.
You really don't like hobs, do you?
Dobra, i teraz, moi drodzy, tak jak już mówiłem, musimy koniecznie używać tej spacji.
Damn! You got another one.
I skupić się też na magach, to jest dobra taktyka, bo magowie są najmniej wytrzymali.
You really don't like hobs, do you?
I tym sposobem może uda się jakoś tam więcej zabić tych hobbesów niż szept, ale mówię, zadanie proste nie jest, naprawdę. Kurde, ile ty giniesz? Dobra. Zadanie naprawdę proste, moi kochani, nie jest.
Looks like we're level.
No i mamy po 6, jak widzicie, kurde.
Ow!
Ojoj. Nie chciałem bić szept, <laughs> sorry.
You really don't like hobs, do you?
Kurde, ten hobbes jest mój, odpicuj się. Kurczę, nie mogę go dobić, no. Dobra, mój.
Damn! You got another one.
Okej. Nie wiem, czy uda nam się 10 więcej niż szept, bo to jest naprawdę trudne, muszę przyznać.
You're making me look bad.
Ale dobra, no spróbujemy. Ona na razie ma, widzę, 4 mniej.
You really don't like...
Dobra. Chodź tu, ty mały. No chodź tu, chodź tu, chodź tu, nie bij się z nią. Do mnie chodź, mały, do mnie.
Damn! You got another one.
Becoming adept combat multipliers.
Dobra.
You won't wait for me, will you?
Okej, mamy 6 więcej. Dobra, może się te 10 uda, zobaczymy.
Damn! You got another one.
Kurde, gdzie moja spacja? Dawać mi ten namierzanie, dobra.
You won't wait for...
Okej, jest 7.
You're now renowned enough to use the manly arm expression.
Dawaj, dawaj, dawaj na... Kurde, no czemu mnie bije szept, no?
You really don't like hobs, do you?
Mamy 8 więcej, dobra, może się uda.
This isn't fair.
No dobiła mi hobbesa, no, widzieliście to?
I've killed more hobs, but you're still ahead.
Co za typiara, no, come on. Bez takich, kurde. Dobra, mamy 7 więcej, ale nie, 10 więcej już się nie uda, nie ma opcji, moi drodzy. Niestety nie dam rady, nie zdążymy. Także przechwałka będzie niestety nieudana.
You really don't like hobs, do you?
Chociaż jednego mi zabrakło!
Well done. You really taught the hobs a lesson. They'll think twice before they try stealing from me again.
Not bad. Don't think it'll be easy next time, though. I suppose the trophy is yours, then. For now. I've had enough of this. Maybe the guild has something more interesting for me.
I better make a move now and check on the damage.
Ja pierniczę, jednego hobbesa mi zabrakło, miałem 9 więcej, a trzeba było mieć 10. No ja pierdzielę. Kurde, <laughs> no jednego hobbesa mi zabrakło autentycznie, nie? Jednego. Kurde. No dobra, trudno. Słuchajcie, to w tym momencie bym się udał do kamiennej altany, bo tak, chciałbym wam, znaczy po pierwsze robi się noc z tego co widzę, więc może się prześpimy. A po drugie chciałbym wam coś jeszcze pokazać, pewną aktywność poboczną.
I chciałbym też się udać do sklepu, no ale właśnie, no kilka rzeczy chcę zrobić w tej kamiennej altanie, ale właśnie ze względu na to, że jest noc, to pójdziemy się przespać. Pójdziemy się przespać i pokażę wam te jeszcze kilka rzeczy, które chcę.
The sky is really pretty today. Where did the roof go?
Także w tym odcinku trochę pobocznych rzeczy, fabuły raczej nie ruszymy. Nie zdążymy już w tym odcinku, ale zobaczymy. Dobra, więc tak, ja bym chciał pójść do sklepu właśnie, kupić sobie nową zbrojkę.
He looks like a nice enough hero.
Mam nadzieję, że sklepy są otwarte. Są, dobra.
You've come to the right place.
Witaj, mordo. Dobra, teraz tak. Ja hełmu nie chcę. Świetlane mam. To też kupiłem. Dobra, ja bym chciał getry. O, świetlane getry ze skóry. To jest to, co mnie interesuje. I chciałbym jeszcze świetlane buty ze skóry. O. I proszę bardzo. I tym, moi drodzy, pozytywnym akcentem mamy cały zestaw świetlany.
Even the trade.
Czekajcie, strój, zestawy, proszę bardzo. Świetlany strój ze skóry, proszę bardzo. Mamy wszystko, części 4x4. Dobra, zaraz wam ten strój cały pokażę, ale bym chciał mu jeszcze, może coś mu możemy sprzedać?
You've come to the right place.
Dłonie. Skórzane rękawice, o tą możemy sprzedać. I to już są te nasze świetlane rzeczy, dobra. Także pokażę wam cały ten strój, proszę bardzo.
Even the traders in the forests are scared of bandits now.
Tak nasz bohater się, może oddalę kamerę trochę. Tak nasz bohater się prezentuje w tym stroju. Dobra. I teraz tak, chciałbym się udać do tawerny. Jeszcze. Chciałem wam coś w tawernie pokazać.
Looking to hire a swordsman.
Beer would be nice.
Oh, there's Briar Rose.
Mianowicie, po pierwsze, mamy tu ochroniarza.
She's one of the best here. Have you seen how many trophies she has? It's amazing.
Za dużo ludzi tu gada.
Looking to hire a swordsman.
Więc tak, tu mamy ochroniarza. Ochroniarz, moi drodzy, to jest taki ktoś, kogo możemy wynająć i on będzie nas ochraniał. <laughs> Tu mamy Briar Rose, pogadajmy z nią.
I see they're letting the children out of the guild early these days.
No ho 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 ho.
You're not going to start chanting my name with the rest of these simpletons, are you? Honestly, you complete a quest, start showing your trophy, and next thing you know, you can't get a moment's peace. I mean, just listen to them. At least you don't have to worry about high renown and being followed everywhere.
Ha ha ha.
Now, move aside, will you? I don't need you crowding me too.
I want a beer, please.
A możemy coś z nią jeszcze pogadać?
I take it you've got your first trophy by now. Unless you're completely incompetent. I doubt it'll impress many people anyway. You guild kids are all the same. You graduate and think the whole world is going to bow at your feet. Being a hero is an art form, not a popularity contest. Can you move away now? You're getting in the way of my fans.
Ale ona mnie irytuje, nie? Dobra, i to tyle.
I want a beer, please.
Ale tu mamy, o, moi drodzy, mamy grę w pary.
Welcome to the card pairs table. What takes your fancy? How much will you bet?
Dobra. Obstawiamy. Ile mamy kasy? Dużo mamy kasy. Dodajmy, nie wiem, dyszkę powiedzmy. Obstawmy dyszkę i musimy właśnie w pół minuty, moi drodzy, ogarnąć wszystkie pary. Nie wiem, czy mi się to uda, bo gra nie jest prosta, no ale... Ale dobra.
What a nice chap.
Zwróćcie uwagę na serce nad głową tej osoby. O! To jest, moi drodzy, ciekawe. To wam zaraz pokażę. P, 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 p. O kurde.
Chicken chaser. Chicken chaser?
Tu była chyba ósemka? Nie, tu nie było ósemki. God damn it. Tam była piątka? Nie, tu była piątka. Tu dziesiątka. Załóżmy, że tu szóstka. Dwójka była chyba tutaj. Nie, tu nie było dwójki, tu była chyba dwójka. Nie, to była czwórka. Oh god damn it.
Great, it's you.
Nie, i przegrałem. Dobra, czekajcie, jeszcze raz.
Oh, never. How about a diff? How much will you bet?
Dajmy może, nie wiem, 2 złote. <laughs> Bo ja słabo gram. Ale dobra, moi drodzy, właśnie tam gra mi pokazała komunikat, że... Wow, ale farta miałem, że nad głową jakiejś tam osoby pojawiło się serce. Także, moi drodzy, zaraz wam to pokażę. Nie, nie tu. Tu był as. Nie, tu nie było asa. Ojeny. Tu była ósemka, siódemka, nie wiem, gdzieś tu, nie, tu nie było siódemki. Nie, tam była trójka, dawaj. Nie! Ja nie umiem w to grać za cholerę.
Oh, how about how much will you bet?
Za szybkie to jest. Dobra, jeszcze raz. Do 3 razy sztuka, moi drodzy. Jak nie wyjdzie, to już pierdzielę. <laughs> Nie będę wam tego ciągle pokazywał, ale tak chciałem wam w ramach ciekawostki pokazać, że jest taka gra w pary właśnie. Dobra. Nie! Nie o to mi chodziło. Kurczę, gdzie... Strasznie dziwna czułość jest w tej grze. Jak gramy w te pary, no właśnie. Przez to nie mogę trafić w karty, no. Nie, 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 nie. Ja! No nie, widzieliście to, no nie mogłem trafić w kartę, jakaś dziwna czułość jest.
Oh, never mind. How about another? How much will you bet?
Nie, nie odpuszczę, jeszcze raz. Już byliśmy tak blisko, no. Jeszcze raz. <laughs> Wybaczcie. Nie odpuszczę. Może od dołu polećmy. Dobra. Gdzieś tu dziesiątka była. Matko, jak ta Ej, do dupy jest ta czułość tutaj. Ja w ogóle nie wiem, co ja naciskam, nie? To był as. Królowa była tutaj.
Oh, am I pleased to see you, hero.
Hey!
Nie, pierdzielę to. W dupie to mam.
Oh, never mind. Perhaps you'll come back and play some more sometime.
Wychodzimy. O, proszę bardzo. Pierwsza babeczka, która się w nas kocha, moi drodzy. Patrzcie.
Hero?
I taką babeczkę, która ma serce nad głową, możemy podrywać pod
Hello.
I want a beer, please.
szóstką. Pokażę wam to.
Hey.
O.
Oh, hello
Hey.
I serduszko się coraz większe robi, patrzcie.
there.
Hey.
Oh, hello there.
Okej. <laughs> To jest ten podryw, nie? Hej! O, druga się w nas kocha. O kurde, to grub.
Have a safe visit.
What the fuck? Chłop się w nas kocha.
Oh, I'd like a cool drink, please.
Pff, to nieźle. No dobra. Teraz tak, mogę wejść tutaj, ale... A nie, tu nie wejdę, tu nie wejdę. Tu chyba nie jestem jeszcze wystarczająco... A mogę z tym strażnikiem pogadać, co ciekawe.
Who do you think you are, coming up here uninvited? Run along now, sonny.
O właśnie. Moi drodzy, jesteśmy jeszcze niewystarczająco sławni, żeby wejść tam, gdzie mieszka Lady Grey, bo w północnej kamiennej altanie, czyli tam, gdzie strażnik nas nie chciał wpuścić, mieszka właśnie Lady Grey, czyli burmistrz kamiennej altany.
Hail, friend.
No ale póki co tam nie wejdziemy, no bo moi kochani, właśnie mamy zbyt mało fejmu. <laughs> Dobra. O, mogę w budowę ciała pójść. To idziemy. Ile ja mam punktów siły, widzieliście to? Super. Okej. Ja bym chciał moje paski zobaczyć, to ja bym trochę może... Znaczy wola jest mi na razie zbędna, szczerze mówiąc. Ja bym sobie prędkość wziął, o, dla przykładu. A, weźmy sobie tą precyzję. Czy ja przepisałem wiele strzał? Jest przepisane. Dobra, błyskawica i wiele strzał, zostawimy sobie takie czary. Dobra, i mamy, moi drodzy, jaskinia hobbesów, jak widzicie, nie mogę jeszcze tego zrobić, bo mój poziom sławy jest za niski, ale możemy się zabrać za fabularną misję, eskorta kupców. Doprowadź bezpiecznie kupców z Mrocznego Lasu do Kurhanów. Tego się podejmiemy i podejmiemy się również wyzwania. No i się za to zadanie zabierzemy. To jest zadanie fabularne, jak już mówiłem. Dobra, i co my tu mamy? No ale z ochroną bez draśnięcia to jest durne. Chroń kupców. Tę misję muszą przeżyć wszyscy kupcy. No to się pochwalmy. Spróbujemy to sobie ogarnąć. No i dobra. I lecimy, moi drodzy. Tam trochę... Czekajcie, jedna rzecz.
Nice.
I know you can do it.
Słuchaj, synu, pogadaj ze mną.
Pleased to serve you.
Ja muszę kupić tytuł. Maleficus, zabójca, awatar, wyzwoliciel, druid, tropiciel, mistrz runów, kaptur, szabla, mistrz ciasteczek, żółtodziób. O właśnie, Chicken Chaser, tak nas nazywają, <laughs> dupogłowy możemy sobie dać. Ty nie masz tego fajnego, co ja bym chciał.
Hey!
Dark woods are dangerous.
Bo... O, ktoś tam nas ostrzegał, że lasy wiedźm są niebezpieczne. Dobra. Czy tam te... Nie, mroczny las, przepraszam. No, także lecimy, moi drodzy. Musimy udać się właśnie do tego mrocznego lasu. To jest taki kolejny właśnie las po tym wielkim... O, a tu mamy bandytów. Chodźcie, gnoje.
Brace yourself for the pain.
Ała.
I've got a bad feeling about
Okej, przeszedłem znowu w budowę ciała, więc powinniśmy zadawać znowu więcej obrażeń. No i zadajemy faktycznie. Jak widzicie. Nie no. Jak widzicie, w budowę ciała warto pójść na początku. Nasz bohater zadaje naprawdę zadaje spore obrażenia i tutaj naprawdę z nikim się nie pieści. Kurczę, bandyta mi kupca bije. Dobrze kupiec, jak mu z buta dał, widzieliście?
This isn't good.
Wiecie co, ja sobie może ponamierzam tych bandytów.
Thought so.
Dawaj go, kurde, widzieliście, wcześniej mieliśmy
That was stupendous.
bandytę na 5 uderzeń, a teraz mamy na 4. Także widać progres.
Stupendous.
Dobra, wyrwał bagietę. Okej, co tu jeszcze? Widzę, że już gildia mnie prosi, żebym rozdał punkty. Znaczy ta pieczęć mi przypomina. Aj, zabili mi kupca niestety. Cholernicy jedni, no. Dobra, my musimy się udać tędy. Tam w tych innych lokacjach już byliśmy, więc... Dobra, jezioro w Wielkim Lesie. My chyba w tym momencie, wiecie co, będziemy musieli przejść przez ten wąwóz, w którym już byliśmy. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że będziemy musieli właśnie przejść przez ten wąwóz.
Nice.
Tam jest właśnie przejście do tego mrocznego lasu. No co mi tego kupca bijesz, gnoju?
Yeah.
What?
Czekajcie, bo mi tam zaraz kupca zabije i tyle będzie.
I got a bad.
Kurczę, dawajcie panowie. Kupców bijecie, spróbujcie się z lepszym.
Finesse.
Leszcze. Dobrze, z pięści go walnął.
Oh dear. That was stupendous.
Dobra, co ty tu masz dla mnie ciekawego?
Finesse. I'm pleased to serve you.
Ubijmy interes. Aha, ty miałeś broń, tak? No co tu, minus 2, minus 2 plus 13. Ile to kosztuje? 200. No nawet, ale... Czy ja wiem, plus 13 trochę mało. Plus 17 stalowa katana. Plus 39, wielki stalowy miecz. Nie wiem, czy ryzykować to kupić? Dobra, ciul. <laughs> Bawmy się, bawmy się. Zobaczymy, jak się tym będzie władać. Czekajcie. Wiem, że mówiłem, że nie opłaca się kupować broni, ale tam pierdzielę. Używaj broni.
Wonderful. Hey.
No trochę wolno tym machamy. No ale dobra, spróbujemy.
Lovely.
Mówiłem, że kupowanie broni to głupota, ale <laughs> co tam. Niech będzie, moi kochani, niech będzie. Pobawimy się troszeczkę. O, i ten miecz w sumie, wiecie co, będziemy mogli sobie ulepszyć, bo z tego co pamiętam, my w następnej kolejności... O, widzicie, teraz miecz nam się świeci na takie płomienie. Znaczy świeci płomieniem. No, chodzi mi o to, że pali się tak jakby, nie? Widać ten płomień. Moi drodzy, mówiłem, że kupowanie broni to głupota w tej grze, ale pierdzielę. <laughs> Niech już będzie. Mamy sporo pieniążków, trzeba przyznać, jak na ten etap gry. Mamy naprawdę sporo wszystkich rzeczy. Więc pobawimy się tym trochę. No pokażę wam, nie? Czemu by nie? Szczerze mówiąc, ja wolę w Fable bronie jednoręczne, bo wtedy nasz bohater jest zarąbiście szybki, ale no cóż, dobra. Wchodzimy, teleport w Wielkim Lesie. Raczej w tym odcinku z tego questa już się, moi kochani, nie zabierzemy.
Matko, gdzie ja macham tym mieczem? Dobra. W tym odcinku już się raczej z tego questa fabularnego nie zabierzemy, z tego względu, że nie starczy nam czasu. O, tu mamy teleport. I proszę bardzo, teleport uruchomiony. Będziemy mogli się tu już teleportować. Także fajnie. Okej, lećmy dalej. A widzę, że przeciwników tu już nie ma jako tako.
Lovely. Nice.
No dobra, rozejrzyjmy się, co my tu ciekawego mamy. Tutaj nic. Z takich miejsc nie możemy łowić. I teraz tak, czekajcie. Tutaj mamy jaskinię w Wielkim Lesie i tam mamy iść, ale ja bym sprawdził, co jest tutaj. Różany domek. O, możemy się tu udać. To wam pokażę to miejsce. Tu co prawda w tym momencie nic nie ma. Tu będziemy musieli się udać kiedy indziej. Znaczy będziemy musieli, właściwie nie będziemy musieli, bo to jest, moi drodzy, lokacja całkowicie opcjonalna. Tu nic nie ma, ale tu mamy demoniczne drzwi, to zagadajmy.
I never open on a first date. My heart has been broken too many times before. I could only let someone who really loved me through.
No dobra, podejrzewam, że tym demonicznym drzwiom chodzi o to, że musimy mieć żonę. I dopiero wtedy będziemy mogli tu przejść. No póki co żony nie mamy, nie wiem, czy będziemy mieli, znaczy inaczej. Żonę będziemy mieli. <laughs> Bo jest jedna fajna rzecz związana z żoną, to wam pokażę. Ale... O, skrzynka! Proszę bardzo, opłacało się tu przyjść. Jest, moi drodzy, jedna fajna rzecz związana z żoną, nie tylko demoniczne drzwi. <laughs> 500 sztuk złota, proszę bardzo. I odzyskałem już to, za co kupiłem miecz. No i gitara. Tu mogę... Nie, tu jest zamknięte, dobra. Także te demoniczne drzwi będę musiał o nich pamiętać koniecznie. Że jak będziemy mieli żonę, to trzeba będzie się tutaj udać. No ale dobra. Okej. Także moi drodzy, udajmy się teraz tutaj. Tu jeszcze chyba łowienie było, z tego co pamiętam dokładnie. To zabierzmy się za to. Ale epicko wyglądamy z tym mieczem na plecach, trzeba przyznać. <laughs> Powiem wam, pierwszy raz w Fable kupiłem broń, nie? Ale naprawdę mamy tyle pieniędzy, że... No jak na ten etap gry mamy już pieniędzy sporo, także nie było mi żal tej kasy. No ty cholerna rybo, no. Ultra klikanie! Dobra, poszło. <laughs> Dobra, i co my tu ciekawego złowimy? Rybę? For real? Pff. Kurde, jakaś ryba. Ale do dupy. Łop. Mamy hobbesa. Pff. Na strzała mamy hobbesa teraz.
Dobra, magów mamy trochę na więcej strzałów, ale to... Teraz tak, czekajcie. Co ty chcesz?
I need to see your combat multiplier get higher before I swing a jar.
Okej, te demoniczne drzwi chcą większy mnożnik walki, tak? Dobra, tylko z kim ja mam tu walczyć, no. <laughs> No nie wiem, no dobra. Z nikim sobie tu nie powalczymy. Ty, który wchodzisz, żegnaj się z nadzieją, dobra. To jest taka chyba trochę parafraza słów Dantego z Boskiej Komedii. Porzućcie wszelką nadzieję, wy, którzy tu wchodzicie. O właśnie, tu mamy jaskinię hobbesów. Tu na razie, moi drodzy, nie wchodzę z tego względu, że kiedyś będziemy tu mieli poboczną misję. Także na razie sobie tą lokację odpuszczę. I tutaj dziękujemy za odwiedzenie Wielkiego Lasu i tu mamy Mroczny Las, czyli ten, w którym mamy już misję fabularną, żeby uratować tych kupców. Ale w tym miejscu już odcinek, moi drodzy, zakończymy. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, suba, komentarz i widzimy się w następnym odcinku z Fable The Lost Chapters. Na razie!